George Pod two, Browning Unit.
George Pod dwa, Browning.
Sign says condemned row, but it's better known as death row.
Znak, który mówi cela skazanych, ale jest lepiej znany jako cela śmierci.
All the men here committing crimes so terrible, the state has decided they need to die.
Wszyscy ludzie tu osadzeni popełnili zbrodnie tak okropne, że stan zadecydował, że muszą umrzeć. Zanim wejdziemy, musimy założyć kamizelki, które chronią przed dźgnięciem i maskę na twarz.
Before we enter, we're required to put on stab vests and face shields.
Mamy na sobie maski, po co je zakładamy?
Why do we put the face shields on here?
We require the protective equipment of our staff based on the fact that we've had inmates that will dart or they'll throw uh, bodily fluids on our staff.
Zakładamy ten element sprzętu ochronnego z uwagi na fakt, że mamy tutaj więźniów, którzy rzucają różnymi przedmiotami lub płynami ustrojowymi na nasz personel.
Before inmates are allowed out of their cells, they're strip searched.
Zanim więźniowie opuszczą cele, są dokładnie przeszukiwani.
I'll pat shirts, make sure that they don't have anything in there.
Sprawdzę dokładnie koszulę, czy nic w niej nie ma. Upewnię się, że nie ma nic w pasie od spodni.
Make sure that there's nothing in the waistbands. All right.
They're handcuffed, made to back out of their cells.
Są skuwani, wyprowadzani tyłem ze swoich cel. Nawet prysznic jest ich indywidualną celą.
Even their showers are individual cells themselves. Death row inmates are never allowed to be in contact with other inmates.
Więźniowie w celi śmierci nigdy się ze sobą nie kontaktują. Musisz mieć oczy dookoła głowy, być bardzo spostrzegawczym, kiedy pracujesz w celi śmierci.
You just have to have an open eye, be very observant when working in death row.
Stephanie Kruska has been a corrections officer here for four years.
Stefani Kruszka jest strażnikiem od czterech lat.
They'll try to say inappropriate things, and that's where you have to draw the line.
Mówią do ciebie niestosowne rzeczy i wtedy musisz postawić im barierę, której się nie przekracza.
And that happens a lot, so that's where I have to draw the line, is when they start making inappropriate comments.
To zdarza się bardzo często, więc po prostu stawiam temu opór, kiedy zaczynają rzucać niestosownymi komentarzami.
Do you feel safe on the job?
Czujesz się tu bezpiecznie?
I do, especially with my, my coworkers.
Tak, zwłaszcza z moimi współpracownikami.
And let's show you a death row cell here.
Pokażmy teraz celę śmierci.
ten feet by twelve feet, concrete walls.
trzy na trzy i pół metra, ściany z betonu, macie prycze, tutaj macie stół oraz miejsce na toaletę i umywalkę.
You got a bunk. Over here you've got a desk, a toilet area, sink area. There is an outlet where they can plug in an appliance or a T V.
Tu są gniazdka, aby podłączyć telewizor.
They do have access to cable.
Mają dostęp do kablówki.
And this exact cell here is where they bring condemned prisoners thirty days before they're actually executed.
I do takiej właśnie celi wprowadzają więźnia na trzydzieści dni przed wykonaniem egzekucji.
Why do they use this cell?
Dlaczego używają właśnie tej celi?
Because it's equipped with these cameras and they can watch them twenty-four hours a day.
Ponieważ wyposażona jest w kamery, które obserwują ich dwadzieścia cztery godziny na dobę. W tej celi więźniowie spożywają ostatni posiłek, który przychodzi z więziennej kuchni.
It's in this cell where inmates eat their last meal, and that meal has to come from the prison kitchen.
Tutaj też decydują, kto otrzyma ich rzeczy osobiste.
It's here where they decide who gets their belongings. And
Decydują także, co zrobić z ich ciałem, czy ma je odebrać rodzina,
We also want to know what he's gonna do with the disposition of his body, whether or not we're gonna, uh, he'll have family pick that up or he'll uh, be buried in our inmate cemetery itself.
czy mają zostać pochowani na naszym cmentarzu.
in the hours before the execution, the condemned is moved from death row to the death house, this nondescript gray building.
Na godziny przed egzekucją więzień jest przenoszony z celi śmierci do innej celi. W tym nieopisanym szarym budynku.
Its most striking feature, the smokestack that towers out of the top.
Jego najbardziej uderzającym detalem jest komin na dachu.
That smokestack leads down to the state's gas chamber, which is still an option for some on death row.
Komin ten prowadzi do komory gazowej na dole, która nadal jest opcją dla niektórych w celach śmierci.
This is the witness room.
To jest sala dla świadków. Jak możecie zauważyć, z tyłu tej sali jest komora gazowa, którą więźniowie obecnie oczekujący w celach śmierci mogą wybrać, jeśli zechcą poddać się takiej metodzie egzekucji.
Um, you can see back here on the back side of the witness room is the gas chamber that actually a couple of the condemned on death row are still eligible to use if they choose that method of execution. Uh, over here, you've got the lethal injection chamber.
A tutaj jest sala, w której więźniom podaje się śmiertelny zastrzyk. Ma wielką czarną szybę i czarne zasłony, które są zasłonięte, kiedy wchodzi się do środka.
It's a big glass partition here, and they've got black curtains that are closed when you first walk in.
Pokażę Ci teraz celę, gdzie są przetrzymywani więźniowie, którzy są do niej przyprowadzani na dzień przed egzekucją.
Are the holding cells where the condemned is brought to the day Before the execution. So you can see the inside of the cell.
Więc jak widzisz, w środku celi, których mamy tu ogółem dwie, jest małe
There are two of them here.
There's a small area next to the holding cell where he can speak to his lawyer, clergy.
pomieszczenie zaraz obok, gdzie więzień może pomówić ze swoim adwokatem lub księdzem.
Up to five hours prior to the execution, if necessary, he can be provided a snack.
Na pięć godzin przed egzekucją, jeśli zajdzie taka potrzeba, więzień otrzymuje przekąskę.
Uh, if necessary, up to a few hours before the execution, if he wanted a sedative, that could also be provided.
Również jeśli potrzeba, na kilka godzin przed egzekucją, jeśli zażyczą sobie środka znieczulającego, to również im się go podaje.
The inmate is escorted through the door from the holding cell, and then he is brought in to the execution chamber.
Więzień jest eskortowany od drzwi swojej celi do komory egzekucyjnej.
Department of Corrections Director Charles Ryan takes us into the lethal injection chamber, a place news crews have never been allowed in before.
Dyrektor zakładu karnego Charles Ryan wprowadza nas do celi, w której podaje się śmiertelny zastrzyk. Miejsce, do którego żadne media wcześniej nie miały dostępu.
So the witnesses will already be in the witness area, and they will observe on the monitors that the inmate is brought in, turned around, lifted, and, and placed on the table.
Więc świadkowie są już na miejscu, w sali świadków i obserwują na monitorach, że więzień jest wprowadzony, obracany, podnoszony i położony na stole.
Then authorization is given by me to proceed with injecting the other chemicals, and then we wait.
Potem wydawana jest przeze mnie autoryzacja, aby rozpocząć wstrzykiwanie chemikaliów. I potem czekamy.
I have a clear conscience in terms of carrying out this duty, um, and I do not have a uh, professional problem in doing so.
Mam czyste sumienie, jeśli chodzi o przeprowadzanie tego typu obowiązku. Nie mam żadnych zawodowych problemów, by to robić.